Jesteśmy po losowaniu. Mamy stanowisko numer sześć. Mamy duży zapas dobrych bośniackich truskaweczek, czereśni i arbuzów, które udało nam się kupić. Okazało się, że nas orżnęli.
A?
Maksymalnie dziesięć euro powinniśmy zapłacić za to wszystko. Zapłaciliśmy dwadzieścia pięć, ale to i tak nie jest źle, bo u nas czereśnie po czterdzieści złotych za kilo.
Więcej.
No.
Takie dobre to siedem dyszek nawet.
Także lecimy na szósteczkę, czekamy jeszcze na jedną ekipę i do boju. Widzieliście, jak można się zabezpieczyć na rybach przed mrówkami? Gdyby Fox był trochę bardziej ogarnięty, to by zrobił podłogę na zamek i tyle, a nie dodatkowe kapsuły.
Nagrywca się kameruje. <laughs> Nowe P B. Hol dwadzieścia minut. W pojedynkę zarąbista ryba. Największy bośniacki. Największy w życiu.
No, mamy kolejną ładną rybkę z nocki, nowe P B. Jak widać, kolega mokry. Ile waga wskazała?
dwadzieścia jeden i pół.
Przyjdą większe. A pytałeś się wczoraj, czy ktoś coś, coś złapał. Złapał, złapał, tylko nie w pierwszą dobę.
Słyszałem, że na słodko łapią, nie?
No podobno.
No. Zobaczmy co.
To i pół metra wody daje ryby.
A my tu mamy tak średnio metr dwadzieścia. Wiadomo, trzy cztery dni bez ryby, no to już się twoja psychika siada. Ale w piąty dzień może być ten szał życia, nie? To jest ten urok w tym wszystkim.
Pięknie powiedziane. Jesteśmy na stanowisku numer
dwadzieścia pięć.
Enta ryba, tak? Która to? Dziesiąta? Piętnasta? Kto by się spodziewał?
I see you're a specialist.
Hmm?
You're a specialist of the pig.
Yeah, I do it this, I don't know.
Trochę wygląda jak...
Many times.
Trochę wygląda jak pies.
But now the problem is it's hot.
Yeah, it's hot.
Yeah.
Tak,
Moja. Nie.
W środku niczego nie ma.
Co? Nie, no to chwilę, pół godziny się naładuje, bo to bateria od telefonu.
Big Pig. Rymuje się, ale big to oznacza duże, coś jest, a pig to świnka.
Duża świnia. Nie twoje, nie twoje grają.
Nie, nie.
To jest właśnie Wideotronik.
nie. Moje dopiero zagrają.
Na Foxach tak nie ma.
Grały. No. Tutaj na imprezie w Lagunie.
Proszę tutaj nas nie podsłuchiwać, bo strategia jest na dzisiejszy dzień.
na, na ten,
Na wieczór.
Nieszczęśliwy.
Ja jestem nieszczęśliwy? Czemu?
Nie no, że wam ryby wyszły z tego.
A, no jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo żeśmy dobrze wystartowali.
No, to.
ale jeszcze bardziej są szczęśliwi ci, co lepiej kończą.
Lepiej kończą. Czyli?
Jest dobrze. <laughs> Będzie może jeszcze lepiej, zobaczymy.
Oby. Szczęśliwcy, dwa P B.
No.
trzy P B.
trzy P B?
Licząc Amura trzy.
A, no to... Tak to można. No i tu też szczęśliwiec dwa razy.
Dwa razy.
Never stop exploring.
Tak, dokładnie.
Only one.
Pierwsze sądowanie wyglądało nie, naj, nie najlepiej, ale tak jak już wcześniej mówiłem, walczymy zawsze do końca. Nie ma się co poddawać. Na każdej szczeli idzie coś wyrzeźbić, nie?
Jak widać na załączonym obrazku, po raz kolejny. Muszę przyznać, że ta grupa jest strasznie cicha.
Tak.
Nikt nie jest w stanie nic powiedzieć, trzymając rybę.
No nie?
Nawet nikt nie oddycha. Ach. <laughs>
Oj.
Kolejne P B.
Tak.
Tu mamy też jednego pana, co był lany wczoraj, to dzisiaj się odwdzięcza. To co, jeszcze twoja kolej?
Tak, ja będę następny.
A jakie masz P B?
dwadzieścia dziewięćset.
Moja jest siedemnastka.
Piękna pogoda,
Piękne karpie, super towarzystwo.
piękne ryby, piękne dziewczyny.
Tak jest.
Tylko pozazdrościć. Poszły.
Brawo!
Pierwsze branie po trzeciej dobie. dwadzieścia pięć sto. Nowy rekord. Taki gagatek. Objedzony. No i mamy to. Po to przyjechaliśmy tutaj. Wywózka o godzinie czwartej. I dosłownie godzina czasu i piękne branie. Dobra, wypuszczamy.
Tak jest.
Karp dwadzieścia dwa osiemset.
Niegrzeczny.
Nie chcę współpracować. Jestem zadowolony, drugi raz pobite P B. Myślę, że jeszcze się coś uda złowić konkretnego. Nic tylko czekać, bardzo polecamy tą wodę. Konkretne ryby.
Które macie stanowisko?
Jest stanowisko numer dziewiętnaście. No nic, tylko przyjeżdżać. Zapraszamy.
I łowić.
I łowić, dokładnie.
Nie postawię go.
Coś powiesz?
Nie, <laughs> nie mam siły. Boję się, że mi ucieknie.
Jaka waga?
dwadzieścia jeden to chyba.
dwadzieścia jeden.
A weź go trochę do przodu. Krzysiu, płyń po mamę.
Mamy piękną rybę. Ryba jest strasznie napchana, wygląda jakby była jeszcze przed tarłem. E, wygląda mi to na samicę z przeogromnym brzuchem. Co by też potwierdzało e, pewnie to, że ryby brały bardzo mocno falami. E, tak jakby były e, zebrane gdzieś w jednym miejscu. E, być może czekały właśnie, by rozpocząć tarło. Część ryb na pewno już się wytarła. Część być może jeszcze nie. Nie będziemy rybki męczyć. <clears throat> Szybko postaram się Wam ją pokazać, bo jest naprawdę zjawiskowa. Także karp około dwudziestu kilogramów, ale jest... Zobaczcie na ten brzuch. Bebzun straszny. Moi drodzy, w taki oto sposób można powiedzieć, że zakończyliśmy zasiadkę na Pelagicewie. Termin czerwcowy. Zmieniało to się jak na zawodach. Raz łowili jedni, raz łowili drudzy, raz była ryba z jednej strony, raz była z drugiej. Upał, który no, w czerwcu raczej był, można było się go spodziewać. Um, bardzo ciepła woda, no i najprawdopodobniej chyba okres e, tarło, przedtarło lub lekko potarle, e, bo mimo tego, że padło naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo dwudziestek, jednak większość ryb to nie są te ryby, e, po które tutaj przyjechaliśmy, może dwie, trzy ryby powyżej dwudziestu pięciu kilo. No ale nie przewidzi się pewnych rzeczy, nie przewidzi się pogody, bo nie jesteśmy w stanie tego zrobić, kiedy ryba się wytrze, kiedy będzie co i jak. Mamy informację, że być może jest jeszcze jedna ładna, duża ryba. Coś powiesz? <laughs> No to takie stare słowo. Na zakończenie.
Jak zaczęli, tak skończyli.
Lego tak ładnie.
Kurwa, pod te drzwiami.
W końcu się wykąpał.
Siusiak mokry.
<laughs> Gratuluję.
Wiemy?
Żegnamy Państwa, zapraszamy na Booking Fishing.
I do zobaczenia następnym razem.
Po trzydzieści plus.
A jest.